Siema, tu Koxu. E, Wlatuje dzisiaj odcinek z Brawl Stars, yy, kiedy dobijamy Coldowi, Coldowi dwunasty rank, wbijamy dwa tysiące dwieście puszek. Yy, już mam czterdzieści Brawl Boxów, jeden Big Box na kolejny opening. Jak dobijemy sobie trzy tysiące puch, mm, jak możecie zauważyć. Mam na max Shelly, Colda, mm, planuję sobie zrobić El Primo na max level. Mm, Barleya już mam na szóstym, no i prawie tutaj brakuje trzy punkty do, dosłownie, y, żeby zrobić Tarę na y, siódmy level i później chyba w Tarę pójdę bo, bodajże, albo w Colda. Nie wiem, to zależy. A ko-, Tara albo Colt pójdzie później, później na koniec sobie zostawię Barley. Ja oczywiście najpierw sobie zrobię El Primo, bo jest najbliżej. I co? I chyba idziemy do odcinku, albo po prostu zrobię sobie bula. Też się nad tym zastanowię. Yy, idziemy teraz do odcinku, bo po to chyba dzisiaj lecimy. Pogramy sobie, sobie solo showdown. Mamy yy, taką dosyć nawet fajną mapkę. Nie jest taka, z-, po-, powiedzmy, zła. I co? I po prostu lecimy. O kurde. Dobra. Dobra, to jest jednak zły pomysł. Dobra, to jest zły pomysł. O kurde, o kurde. O no. No to ładnie. Dobra, pierwszy meczyk przegrana, to jest może taka dopiero powiedzmy rozgrzewka. Yy, teraz spróbuję tak serio zagrać, bo... Czekaj, tu mamy tak. Czyli weźmy tak. Dobra. O ty... Dobra, nie damy mu. Dobra, teraz się tutaj lekniemy. Wygraliśmy pojedynek.
O, jakieś lagi letkie. Dobra. Jest nas trzech. Tu na pewno ktoś jest. Nikogo nie ma. Trochę dziwne. O, Shelly. Shelly, która ma osiem power cubesów. No dobra. I jeszcze jedna osoba gdzieś jest tutaj skitrana jest. Ciekawe gdzie i czy ma tak dużo też power cubesów. Ale chyba wątpię ogólnie. Kurde. Dobra. No, próbujemy tu. Dobra, ja sobie tutaj przyleknę. O kurde, dobra, tu były obydwie szelki. I popatrz, teraz no raczej wygra to z dziesięcioma. No dobra, mamy plus cztery. Gramy kolejny meczyk. Zresztą sobie dzisiaj spokojny odcinek niedzielny. A i wleci odcinek, kiedy gram sobie tym Dynamike'iem. No, to wleci. Dobra. Co tam nasza Shelly chce tu zrobić? Ja sobie na niej ulta nie podejdę, bo wiem, że ona mnie zgasi. Dobra. Dobra. Tutaj sobie już prawie ten udupiłem. O kurde. Dobra, ulta jeszcze sobie nie wykorzystam. Wszystko w swoim czasie. O kurde. Dobra, nie fajnie. O. Boksik. Nikt go nie wziął. To ja jeden Power Cubes jeszcze więcej. I elegancko już powiedzmy mam. Dobra. Tu jest Barley. Ja sobie oczywiście tu wejdę, szybko w to. O kurde, trochę tu już się zrobiła jadka, nawet niezła. Ja żebym sobie tu zebrał i elegancko kolejny.
O jest, dobra. dziesięć power cubesów. Chyba nikt nie ma więcej ode mnie. I będzie pierwszy win. Bodajże? No, lekkie lagi. Nie wiem, gdzie się typu ukrywa. Chyba tu gdzieś. Na pewno tu, ale kto? Czy to jest... Aha, Colt. Colt z dwoma power cubesami kontra ja. No to powiedzmy, ja mam większe szanse. Tu zaraz musi wyjść, bo przecież chmara, strefa się zmniejsza. Dobra. O kurde. Dobra. Wow, wygrałem na dwunastu H P. Chociaż się nie spodziewałem, no ale... Dobra. <laughs> Dobra, trochę śmiesznie wyszło. dwanaście power cubesów, połowa. Dobra, kolejny meczyk sobie zagrajmy. Nieźle. Nawet dzisiaj ładnie idzie. No i co? Kolejny meczyk, tak? Dobra, kto tu jest? Dobra. O kur... Ale chciałem go pocisnąć, a tutaj taka lipa. Ech, dawno nie grałem Coltem, dlatego może dlatego mi tak słabo idzie. Znaczy niedawno, no wczoraj grałem trochę, dlatego, ale niedługo idzie. Dobra. Ja sobie tu spokojnie wezmę mojego. Dobra. Jest dziewięć osób. Tu jest Rico. Rico, Rico. To ale tu dwu, dwóch Rico. Rico oczywiście jeszcze chyba raz zagrałem w życiu i nie wiem, jakoś mi nie przypadła ta... Nie przypadła mi ta po prostu postać.
Dobra, idź sobie jak chcesz, mam to w dupie. O, tam się już ktoś nawala, więc ja... O nie, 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 nie. Sobie nie podejdę raczej. Tutaj już koldzik jest. O nie, nie, nie. Dobra, ładnie się tu trochę ustawił. Jest czterech nas, czyli już jestem na plus. O kurde, o kurde. O wow. Ach, walczyłem do ustawki. Plus. Mam dwunasty rank i jej. Dobra. Przydałby się nam win, tak? Dobra, robimy wina i już mam możliwe, że będziemy mieli równe dwa tysiące dwieście puszek, więc bardzo ładnie. Tu jest Franki, więc ja sobie do Frankiego raczej nie będę podchodził. O kurde, dobra, ja uciekam. Dobra, ja sobie tu wolę uciec. O kurde, nie podoba mi się to, nie podoba. Chciałem trochę, wiecie jak, na, nazbierać sobie tu wszystko, ale wyszło lipnie. Ale nieźle, pamiętajcie, to jest tylko chwilowe. Tylko to jest ile? siedem puszek, siedem puszek to się o tak wbija. Trochę na koldzie tak średnio, powiedziałbym. A, tu jest Pamka, tak? No to pameczką. Pamka, Pamka, Pamka Orientka. O kurde, dobra. Zabiłem Pam. Ledwie umierając. A, kurde lag. Czyli nas już jest pięciu, tak? Czyli ja już jestem jeden na plus. No to nawet nieźle. Tu jest jeszcze jakaś inna Pam.
Kurde. Dobra. Ile jestem na plus? Plus trzy. Dobra, nawet ładnie. Dobra, elegancko. Ile nam teraz brakuje? Czterech. Dobra, nieźle. Wystarczy, że, że sobie teraz zagramy dosyć spokojnie, tak? Kurde, Leon. Może być trochę źle. Nie lubię przeciwko Leonowi walczyć, bo on jest na tego, powiedzmy, dobry. Na blisko dużo bije. Kurde, no nie podejdę, dobra. Ja pierdzielę, nie podejdę. O Boże, o Boże, nie, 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 uciekam, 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 uciekam. O kurde, dobra. Muszę uciec. Niech jeszcze jedna osoba padnie. Przykampię sobie trochę. A nie, bo tu jest ten Leon idzie. Więc... Dobra. Dobra, Barley. Przydałby się to win tak na koniec, nie? Dobra, nieważne. O jen, nie, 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 nie. O, prawie żem go udupił. O, o, prawie żem udupił, ale jest tu cztery, czyli w tej chwili elegancki sposób. Mam dwa tysiące dwieście puch. Boom. I jest bardzo ładnie. Będzie, będzie odcinek następny, kiedy bije dwa tysiące trzysta puch. Na koldzie wbiliśmy dwunasty rank i kolejną postacią, którą będę jutro nagrywał, to będzie kiedy Barleya dobije na trzynasty rank, tak? trzynasty rank. Brakuje mi dziesięć, więc jeszcze wleci jeszcze jeden odcinek. No i co wam mogę jeszcze powiedzieć? No i chyba tyle. Kończymy ten dzisiejszy odcinek. Zostawcie łapkę i komentarz, kto chce wystąpić w odcinku ze mną, kiedy gram, czy coś. No i suba. Suba przede wszystkim. Tak, żeby było, wiecie, nawet tak przyjemnie, nie? Żeby, żeby były jednak te subskrypcje.
I co? Mm, A, i jeszcze bym zapomniał, zapraszam was do y, tego, do klanu Monlish kropka P L. Tutaj jest, tutaj możecie zauważyć sobie, um, tu jest tylko dla aktywnych takich graczy. Widzicie, że jest dużo osób, um, dużo osób po prostu, yy, jakby wam to powiedzieć, aktywnych, tak? Czyli tu są typy, co sami widzicie tu. O, tutaj pięć dni. Czemu ciekawe, czemu go mamy. Tutaj może od zero, od zero puszek, tak? Czyli może każdy tu wbić, oczywiście bardziej, bardziej tak, mm, tak koło tysiąca puszek, jak już to może to wbicie, bo wtedy mogę z wami spokojnie pograć, bo chyba wtedy ogarniacie te, ten w ogóle, yy, no, grę, tak. Mm, czyli no chyba tyle, kończymy ten odcinek, tak? Czy dwunasty rank na koldzie jest. A i pamiętajcie, że y, kiedy dobiję dwa, y, trzy tysiące puszek, to mniej więcej już za osiemset puch będzie tu wielki opening. Patrzcie, już czterdzieści brawl boxów, jeden big box. Jeszcze, oczywiście, jeszcze więcej dobijemy. Nie wiem ile, może tak jak ostatnio było, ile tam, dwanaście big boxów. Tutaj nie wiem ile może być, zobaczymy. No i co, no i chyba tyle, nie? Kończymy ten odcinek. Yy, siema i pamię-, pamiętajcie, zostawcie łapkę, suba i komentarz, kto chce ze mną w następnym odcinku, yy, zagrać. To siema.